Szanowni Państwo, drużyna Aksamit Oświęcim.
A co może czuć, to wie pan, na pewno ogromną radość, satysfakcję i naprawdę ogromną, podwójną satysfakcję, bo ten puchar w zasadzie można powiedzieć zdobyłem drugi raz, ale ten obecny jest w zupełnie innej funkcji, więc, więc on cieszy dziesięciokrotnie bardziej, ponieważ w tamtym roku byłem asystentem, w tym roku jako pierwszy trener, więc to na pewno jest zupełnie inna satysfakcja po prostu, na pewno, po, po, po dziesięciokrotna.
Bardzo trudny mecz. Spodziewał się pan trener takiego meczu?
Tak, a myślę, że spodziewałem się tego już dlatego, że, że już ten wczorajszy mecz, ta Cracovia, ten mecz z Cracovią nas kosztował naprawdę wczoraj wiele wysiłku, ta Cracovia zagrała z nami naprawdę bardzo dobre spotkanie. Myślę też, że, że ten troszkę mniej, mniejszy czas regeneracji niż Oświęcim jednak mimo wszystko, może troszkę bagatelizowałem, ale mimo wszystko jednak dał, dał się we znaki nam dzisiaj, szczególnie w tej drugiej części spotkania, bo tą pierwszą tercję i połowę drugiej myślę, że byliśmy normalnie dysponowani fizycznie dobrze, natomiast mówię, ta końcówka drugiej, trzecia tercja, no fizycznie widać było, że, że, że brakowało nam sił i tutaj nie da się nic ukryć. Ale w tym wszystkim najważniejsze jest to, że, że jednak chłopcy no, ten charakter, prawdziwy charakter pokazali, że wytrzymali to do końca, a, a w karnych Przemek zrobił swoją robotę i, i, i udało się zdobyć ten, ten, ten sukces.
Panie trenerze, teraz czas na świętowanie, a od jutra?
No oczywiście teraz trzeba na świętowanie, oczywiście po takim, po takim turnieju muszą, muszą chłopcy staną wolne, na pewno jest trzydziesty pierwszy, jest nowy rok, więc spotykamy się, spotykamy się drugiego na popołudniowym treningu i, i mamy od drugiego do szóstego cztery dni do, do meczu z Toruniem i, i przygotowujemy się już teraz. Oczywiście co jest najważniejsze? Najważniejsze będzie to, żeby owszem, z takiego sukcesu trzeba się cieszyć, bo to byłoby nie, niesmaczne, żeby się nie cieszyć, więc cieszyć się musimy, ale musimy szybko wrócić na ziemię i, i, i po, po przerwie zacząć pracować i myśleć już o, o rozgrywkach P L H, bo przed nami finisz, decydujący moment, więc, więc musimy zrobić wszystko, żeby wrócić do, do tej dynamicznej gry, do tej dynamicznej dyspozycji, którą prezentowaliśmy a, w lidze P L H.
Każdy sukces drużyny, którą wspieramy, oczywiście wspieramy już od kilku lat, jest sukcesem naszego banku.
Co pan czuje teraz?
Radość, radość, nadzieję na to, że będziemy również walczyli o medal w Mistrzostwa Polski.
Myślę, że tutaj sama plus wasz. Wielkie brawa dla
Jest to uczucie nie do opisania, bardzo świetne. Cieszę się z tego i teraz na pewno pójdziemy świętować z całą drużyną.
Jak, w jaki sposób będziecie świętować?
Dziękujemy również sędziom dzisiejszego spotkania naprawdę za perfekcyjne i fachowe poprowadzenie tego meczu
Parę piwek i spać, bo jutro trening.
Tyle, dziękujemy.
finałowego.